To jest kwestia być albo nie być, nie dla Polski, ale dla całej Europy. Bo to właśnie wy, ten narodowy ludzki zasób, to jest nasz największy atut dzisiaj.
Koalicja Obywatelska od bardzo dawna nie ma najlepszej passy, a nawet powiedziałbym, że radzą sobie beznadziejnie. W końcu co tydzień wybuchają kolejne skandale i afery uderzające w rządy Tuska. Oczywiście nasz kochany premier nie może pozwolić, aby jego partia miała taką opinię, dlatego robi wszystko, aby to zmienić. Pewnie to był jeden z powodów, dlaczego zabrał głos na Forum Spójności i Rozwoju Granicznego Unii Europejskiej. Kiedy o tym się dowiedziałem, to już wiedziałem, że będzie grubo. W końcu pupilek Unii na pewno powiedział tam coś, co nie do końca jest osadzone w prawdzie. No i oczywiście się nie zawiodłem, a nawet było tam grubiej niż myślałem. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a dzisiaj pochylimy się nad tym tematem, ale zanim do tego przejdziemy, to pamiętajcie zostawić łapę w górę oraz suba, a jeśli po tym odcinku nie będziecie mieli jeszcze dosyć naszej polityki, to wpadajcie na mój poprzedni odcinek. Link znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu. A teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tego, co odwalił nasz wspaniały lider. Chyba nikogo nie zdziwię, jeśli powiem, że nasza kochana koalicja nie za bardzo dba o interesy rolników. Mimo tego, że obiecywali, że to oni będą prowadzić swoją politykę w taki sposób, aby żyło im się jak najlepiej, to niestety szybko okazało się, że były to tylko słowa bez żadnego pokrycia. Nawet fakt, że PSL jest jednym z członków koalicji, obecnie nie pomaga im przekonywać rolników, że są oni po ich stronie, ale spokojnie, bo ewidentnie są oni świadomi tego problemu i sam wielki lider Donald Tusk zdecydował się do tego odnieść i to w taki sposób, że aż nie da mu się nie uwierzyć.
Mówimy o tym, że czeka Polskę złota dekada. Ja mówię o tym z absolutnym przekonaniem. Wszystko to, co bezpośrednio wynika z waszej pracy i czy jestem na Podlasiu, czy gdziekolwiek indziej w Polsce, to mówię z pełnym przekonaniem dokładnie te same słowa. Wszystko, co wynika z waszej pracy, waszych umysłów, waszych serc. I mówię tu i o samorządowcach, o przedsiębiorcach, o uczonych, nauczycielach, o wszystkich bez wyjątku. Bo to właśnie wy, ten narodowy ludzki zasób, to jest nasz największy atut dzisiaj, dzięki któremu wszędzie w całej Europie wszyscy mówią o Polsce jako niekwestionowanym liderze regionalnym i w najbliższym czasie także liderze europejskim. I nie chodzi tutaj o jakieś ambicje czy aspiracje sportowe. Chodzi o realny poziom życia, realną siłę państwa, realne bezpieczeństwo.
Te słowa o bezpieczeństwie i o sile państwa nie mają chyba w żadnym innym miejscu w Polsce tak dużego znaczenia i nie znaczą aż, wiecie, tak konkretnie i tak mocno, jak tu, niedaleko wschodniej granicy. Nieprzypadkowo Podlasie, Białystok, ale też wiele miejsc przy wschodniej granicy. To jest ten region, to jest to miejsce, które od czasu, kiedy jestem premierem, trzecią kadencję, odwiedzam najczęściej. Nie ma w tym przypadku i wiecie też, nie mamy powodu być może się cieszyć, że dzisiaj Podlasie jest w miejscu tak znaczącym, ale także w sensie krytycznym. Kiedy mówimy o tej złotej dekadzie, która czeka Polskę, jestem przekonany, że jesteśmy w stanie to wspólnie razem przeprowadzić w taki sposób, żeby te słowa o spójności, o równych szansach regionalnych nie były pustymi sloganami.
A wy czujecie tę całą złotą erę? I jest to pytanie, które kieruję do osób mieszkających na Podlasiu. Dajcie znać w komentarzach, czy teraz żyje się wam lepiej i czy czujecie, że już za rogiem jest ta cała złota era. Szkoda tylko, że nasz rząd nie robi nic, aby do niej doprowadzić, no może poza gadaniem. Z mównicy przekonuje nas o złotej erze, a w tym samym czasie wprowadzają kolejne projekty, które jawnie uderzają w nasze państwo i w nasze rolnictwo. Chyba dla wszystkich oczywiste jest, że rządy Tuska dbają głównie o osoby mieszkające w dużych miastach. Ale najwyraźniej znów przypomnieli sobie, że głosy samych fajnopolaków z Warszawy nie wygrają im wyborów i potrzebują rolników, ale mogliby ich do siebie przekonywać nie tylko gadaniem, ale dbaniem o nasze interesy, na przykład poprzez niewprowadzanie projektów, które uderzają w filary regionów takich jak Podlasie, czyli w rolnictwo. Mam oczywiście na myśli projekt Mercosur, przez którego nasze rolnictwo nie będzie już tak konkurencyjne, jak jeszcze jakiś czas temu, a to wszystko oczywiście zasługa naszego rządu i Unii Europejskiej. Szkoda, że nie mają w sobie chociaż tyle ogłady, aby przestać udawać, że wspierają rolników. Jest to chyba pewnego rodzaju ironia losu, że mówią o tym, jak bardzo wspierają rolników na Forum Spójności i Rozwoju Unii Europejskiej. Z tego co ja wiem, większość rzeczy, które Unia Europejska zrobiła dla rolników, były totalnymi zaprzeczeniami rozwoju i spójności, ale Tusk widocznie sądzi inaczej. Oczywiście nie mogło też zabraknąć tematu obrony naszych granic i ogólnie naszego bezpieczeństwa. Chyba każdy z nas wie, jak to teraz wygląda, ale Tusk w swoim stylu postanowił nas przekonywać, że w sumie to jest lepiej niż dobrze, a jeśli jeszcze trochę porządzą, to już w ogóle będzie zajebiście.
Nasze inwestycje w ochronę granicy, czy to jest ochrona przed nielegalną migracją, czy to jest Tarcza Wschód, czy to jest cała infrastruktura, która ma chronić wschodnią granicę Polski, Waszą granicę, też waszego regionu, Polski, ale całego NATO, całej Unii Europejskiej, że te inwestycje, one mają także oznaczać w przyszłości taką większą pewność inwestycyjną i rozwojową dla całego regionu. Skoro nie my wybieraliśmy sąsiadów, to nie my zdecydowaliśmy o tym, że sytuacja na wschód od polskiej granicy jest niestabilna. To nie my w najmniejszym stopniu odpowiadamy za to, że toczy się okrutna rosyjska agresja przeciwko Ukrainie. Tak, ale to wszystko jest faktem. A to oznacza, że to, co jest naszym zadaniem, to, co musi być naszym wyborem, naszą determinacją, to jest takie mądre inwestowanie polskich i europejskich pieniędzy, aby cała wschodnia flanka, w tym Podlasie, nie kojarzyły się z ryzykami, napięciami, tylko z bezpieczeństwem. I stąd te od wielu, wielu miesięcy niezwykle intensywne wysiłki, jak sądzę, komisarz Piotr Serafin też o tym mówił w swoim wystąpieniu, chyba dzisiaj rano, prawda? Dobrze pamiętam, o naszych staraniach wspólnych, jeśli chodzi o wyzyskanie maksymalnej ilości środków europejskich, także na te nowe zadania. Europa ciągle nie jest do tego jeszcze tak dobrze przygotowana, bo jak wiecie, bezpieczeństwo, wojna i pokój, kwestia bezpiecznej granicy to nie były priorytety, a w przypadku wręcz polityki obronnej, polityki bezpieczeństwa to w ogóle nie były kompetencje wprost, przynajmniej Unii Europejskiej. Więc myśmy musieli wykonać gigantyczną robotę, żeby przekonać, że to jest kwestia być albo nie być nie dla Polski, ale dla całej Europy. Zabezpieczenie wschodniej granicy, zarówno przed nielegalną migracją, jak i przed zagrożeniami militarnymi wynikającymi z agresywnej polityki Rosji.
Nie wiem jak wy, ale mi wydaje się, że nasz kraj powinien zrobić wszystko, aby być bezpiecznym sam w sobie, a nie zawsze musieć polegać na pomocy innych bytów. Oczywiste jest, że pomoc Unii na pewno by się przydała, ale tylko pomoc, a nie żeby to oni organizowali całą naszą strategię, a tego pewnie by chcieli. Nie wiem, czy jeszcze pamiętacie projekt Tarcza Wschód, ale ja pamiętam i w zapisach tej umowy jasno stało, że w przypadku konfliktu to niemieccy i francuscy generałowie otrzymaliby zwierzchnictwo nad naszymi wojskami, a tego raczej byśmy nie chcieli, co nie? Niestety, znając Unię Europejską, to pewnie okaże się, że te całe zbrojenia będą odbywać się tak, że wybiorą nam niemieckie i francuskie firmy, od których będziemy musieli kupować broń po zawyżonych cenach. Zresztą nawet jeśli będziemy mieli już jakąś broń, to wcale nie znaczy, że będziemy potrafili jej użyć. W końcu nasz rząd już pokazał, że nie za bardzo potrafią nas bronić, a nawet są dla nas zagrożeniem. Oczywiście mam na myśli to, jak próbując zestrzelić rosyjskiego drona, niechcący uderzyli w dom. Nasz rząd powinien wziąć sobie tamtą sytuację do serca, ale niestety nic nie zapowiada, że naprawdę to zrobili, a zamiast wziąć się do roboty, to wolą gadać.
Co sądzicie o tym przemówieniu Tuska? Uważacie, że Unia Europejska naprawdę troszczy się o rolników, czy raczej średnio? Uważacie, że rządy koalicji sprawią, że będziemy bezpieczni? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, a jeśli jeszcze nie macie dosyć naszej polityki, to wpadajcie na mój poprzedni odcinek. Link znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu. Do następnego. Siema!